No, takie dwa krótkie wątki chcę zwrócić uwagę dotyczące dzisiejszych czytań. Wdzięczność i ofiara. Jest taka stara opowieść opowiadana już w tradycji najstarszych zakonów o tym, jak kiedyś był wielki król, który wyruszył na wojnę. I kiedy wyjeżdżał na wojnę, to zobaczył, przejeżdżał przez wioskę i tam zobaczył piękną dziewczynę. No jak to w życiu bywa, zakochał się od pierwszego spojrzenia, ona zakochała się w nim, więc król zsiadł z konia i powiedział do niej: dzisiaj idę na wojnę, ale wrócę po ciebie, żebyś o mnie pamiętała, to daję ci ten złoty pierścień. No i kiedy mnie nie będzie, patrz na ten pierścień, pamiętaj o mnie, bo ja będę pamiętał o tobie i po ciebie wrócę. No i dziewczyna wzięła pierścień, król wyjechał na wojnę i wojował, a dziewczyna siadła przed swoim domem i na ten pierścień patrzyła. I patrzyła w niego tak bardzo, że powoli zaczynała zapominać o królu i o tej miłości, którą on jej obiecał. I kiedy król zwrócił po zwycięskiej wojnie, spotkał dziewczynę siedzącą przed domem zapatrzoną w złoty pierścień. No i zobaczył, że ona już go w ogóle nie pamięta. Więc smutny wsiadł na konia i odjechał. To jest historia, którą usłyszałem kiedyś od benedyktyńskiego mnicha Szymona Giżyckiego, ale również opowiadali ją starożytni ojcowie swoim braciom. Ta historia, ta krótka baśń mówi o tym, że Pan Bóg daje nam pierścień, żebyśmy o nim pamiętali. I tym pierścieniem mogą być różne rzeczy. To może być ten świat, w którym żyjemy, który w jakiś sposób podziwiamy. To może być rodzina, to może być nasze powołanie, nasze zdolności, pasje. To wszystko, co nam w życiu daje frajdę, praca, w której się realizujemy. I Pan Bóg daje nam to nie po to, żeby nam to odebrać, albo żeby nas postawić przed taką alternatywą, wybierasz mnie czy dary, które ci dałem, ale Pan Bóg daje nam to jako dar swojej miłości, aby przygotować nas na spotkanie ze sobą, na to spotkanie, które już nigdy nie będzie miało końca. I możemy nosić ten pierścień na palcu, żeby on nam o Bogu przypominał i cieszyć się, że mamy taki wielki skarb. Ten pierścień może nam przypominać o tym, kto nam ten skarb dał, poznawać go lepiej, jego naturę i coraz bardziej za nim tęsknić. Ale możemy też tak bardzo się na tym darze skoncentrować, że zapomnimy, kto i po co nam go dał. Jest Stary Testament, Żydzi otrzymali dar prawa i nie otrzymali go po to, żeby był zawadą w kulcie jedynego Boga, ale żeby przygotował ich do przyjścia Mesjasza. Mojżesz słyszy, to jest twój skarb Izraelu, pamiętaj o nim. Nie po to, żeby człowiek zapatrzył się w prawo, ale żeby wiedział, kto go dał i po co. Jeśli człowiek coś kocha naprawdę, ten Boży dar, to coraz lepiej będzie go rozumiał i przez to coraz lepiej będzie rozumiał też samego Boga.
Ojcze, niech się święci Twoje imię. Tej modlitwy, którą przed momentem słyszeliśmy w Ewangelii, nauczył nas Pan Jezus. To jest chyba jedna z pierwszych modlitw, jakiej się w ogóle uczymy. I my za każdym razem, odmawiając modlitwę pańską, przypominamy sobie przede wszystkim o tym, że od czasu chrztu nie jesteśmy sierotami. Że jest ktoś, kto podtrzymuje nasze życie, tak jak mówiła święta Edyta Stein, że w największym czasie mroku swojego życia ona powiedziała: wiem, że mnie ktoś podtrzymuje i dlatego jestem spokojna. Ale niestety mamy tendencję do zapominania, która jest odwrotnością wdzięczności. Jak Izraelici, którzy docierają do ziemi obiecanej i mówią, jaki wspaniały jest Bóg. Patrzą na dzieło i wielbią Boga. Ale następnego dnia wstają i mówią, jaki wspaniały jest Bóg, który dał nam ten kraj. A kolejnego dnia, jaki wspaniały jest ten kraj, który dał nam Bóg, a potem, jaki wspaniały jest ten kraj, który jest nasz. To jest tendencja do zapominania o Stwórcy wszelkiego dobra. Ta modlitwa Ojcze Nasz pomaga nam również wychodzić z tej strefy codziennego ciążenia. To jest wrażliwość na świętość, że jest jakiś taki wymiar sakralny w tym wszystkim, że jest Bóg, który jest naszym Ojcem, który to wszystko uświęca swoją świętością, swoją obecnością. Jeden ze starców pustelni optyńskiej, święty Barsanufiusz, pisze, że człowiek, który się modli, patrzy na sens rzeczy, a nie tylko na ich zewnętrzną stronę. I zaczyna go ogarniać zachwyt nad dziełem Boga. I potem święty Barsanufiusz pisze dalej, a święty Izaak Syryjczyk mówi jeszcze o modlitwie przekraczającej granice naszej świadomości. I potem dodaje, cóż to za modlitwa, to nie wiem, być może posiadał ją jako jedyny tylko sam Izaak Syryjczyk. <laughs> Więc ma też świetny humor. Ale przede wszystkim my też dzięki modlitwie odkrywamy sens rzeczy, a nie tylko zewnętrzną stronę. I drugi wątek, druga jeszcze taka myśl, że chcę zwrócić uwagę na dzisiejsze słowa apostoła Pawła z listu do Kolosan, który pisze, że z Chrystusem zostaliśmy pogrzebani w chrzcie i razem z Nim zostaliśmy wskrzeszeni Jego mocą. Bracia i siostry, my wszyscy, jak tu jesteśmy, to od czasu chrztu zostaliśmy wszczepieni w Chrystusa, włączeni do wspólnoty Kościoła i zostaliśmy wszczepieni w Jego tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania. I to nas oczywiście przekracza, to nas przerasta, ale każdy człowiek musi mieć coś, co jest prawdziwe i co go przerasta.
I powiem o czymś, co myślę, że wszyscy jakoś czujemy, że jest prawdą, ale przyznam, że bardzo trudno się o tym mówi, bo jednocześnie bardzo się tego boimy. Chodzi mi o ofiarę samego siebie. Dlaczego się tego boimy? Bo wydaje nam się, że umrzemy. Że żyjemy w ogromnym lęku, strachu przed śmiercią. Tak jak nasi pierwsi rodzice, Bóg szuka Adama, a Adam ucieka. Uciekamy, bo się boimy, że kiedy dotknie nas jakieś cierpienie, przygniecie nas krzyż i przyjdzie nam złożyć ofiarę z samych siebie albo z tego, co wydaje nam się, że jest taką naszą największą tutaj radością, to wtedy umrzemy. I tego się boimy. Co jest naturalne, że się tego boimy, może i tak trzeba. Apostołów też ogarniał lęk. Pamiętam, jak ojciec Adam Studziński, dominikanin z Krakowa, który był kapelanem na Monte Cassino, on lubił mawiać, że wielkie rzeczy wymagają ofiary. W tej kulturze, w której żyjemy, my zapomnieliśmy o kategorii ofiary. Łatwo się nam mówi o inwestowaniu w siebie, o byciu dla siebie, o samorozwoju, a ofiara to jest straszne słowo. A przecież wiemy, no, żyjąc w rodzinach, czy we wspólnotach klasztornych, czy pracując, że bez ofiary byśmy niczego nie osiągnęli. Więc więcej, nawet musimy składać dobre ofiary, bo kiepska ofiara oznacza kiepskie życie. Jest jedna postać w Biblii, która powinna nam o tym przypominać. To jest postać Kaina. Słynni bracia Kain i Abel. Abel składa dobre ofiary Bogu, Bóg mu błogosławi, a Kain składa ofiary z tego, co ma ostatniego i dlatego jest głęboko nieszczęśliwy. Oskarża wszystkich dookoła i ostatecznie zabija brata. Nie był w stanie złożyć dobrej ofiary z siebie i przez to staje się głęboko nieszczęśliwy. I to nam mówi święty Paweł, że razem z Chrystusem umarliśmy, ale Jego moc nas wskrzesza. W to nasze życie od czasu chrztu jest wpisana Pascha. Wciąż coś umiera i coś zmartwychwstaje. W niektórych starszych kościołach można jeszcze spotkać takie piękne średniowieczne krzyże, na których Pan Jezus przedstawiony jest jako uśmiechnięty. To jest niezwykłe przedstawienie, bo Pan Jezus wisi na krzyżu, jest uśmiechnięty. Chrystus umiera z tą świadomością, że wypełnił życie, że spełnił wolę Ojca, że spełnił życie, które ofiarował. Oczywiście przecierpiał, był niezrozumiany, ale On miał życie w pełni. Tu jest miejsce na krzyż, ale ku własnemu zaskoczeniu odkrywasz, że kiedy go przyjmujesz, On cię nie niszczy. Finalnie prowadzi do zmartwychwstania. Że Pan Jezus całkowicie ofiarował swoje życie Ojcu i wypełnia go szczęściem.
Nasze życie nie jest do końca nasze, bo zostało nam podarowane. No nikt z nas nie dał sobie życia. I te życie ofiarowaliśmy Chrystusowi. Komuś, kto, jak doda święty Paweł do Efezjan, może zrobić z tym życiem nieskończenie więcej, niż jesteśmy w stanie pojąć czy zrozumieć. Odnajdujemy taką wartość, za którą warto oddać życie. Pamiętam, że kiedyś jeden zachodni pisarz zastanawiał się, jak to się dzieje, że ludzie wyznający islam są w stanie popełniać ataki samobójcze czy akty terrorystyczne, a ludzie na Zachodzie bardzo boją się śmierci. I mówił o tym swojemu rozmówcy, kiedy tak sobie siedzieli w kawiarni, a jego rozmówca pokazał na tą kawiarnię i mówi: za to odda pan życie? Za picie kawy odda pan życie? Za jedzenie ciasta odda pan życie? I on wtedy zdał sobie sprawę, że jeżeli zatrzymamy się tylko na tym świecie materialnym i nie zobaczymy tego, co trwa na wieki, to nie będzie w nas takiej gotowości do tego, żeby oddać życie i ostatecznie życie okaże się bez sensu. Życie Pana Jezusa miało sens, bo zobaczył, że jest sens oddać życie za ludzkość, za zbawienie świata. Życie męczenników miało sens, bo zrozumieli, że za wolność od nienawiści, za wolność od grzechu, dla wiary w Boga warto oddać życie. Że oni życie oddali, ale Bóg im je zwrócił. Życie naszych świętych ojców i matek miało sens, bo zrozumieli, że warto oddać życie bliźnim i być wiernym ślubom, które się złożyło. No moje zakonne śluby mówią mi o wolności. Ale jedno jest pewne i tego uczy Pan Jezus swoich uczniów: nie jesteśmy sami na tym świecie. Mamy Ojca w niebie i Jego imię ma być uświęcone. A kiedy chwalimy Boga, czyli uświęcamy Jego imię, to jednocześnie odkrywamy coś niesamowitego w sobie, że uszczęśliwiamy samych siebie. Chwaląc Boga, uszczęśliwiamy samych siebie. A Ojciec Kłamstwa nas ciągle przekonuje, że my nie mamy Ojca w niebie, że ten świat to jest to wszystko, że uwielbiasz pierścień, ale zapominasz o jego dawcy. Ojciec Kłamstwa przekonuje nas, że nie możemy spożywać owoców z drzewa dobra i zła, bo nie wiemy wszystkiego. Że Bóg to jakiś potwór, który nas ogranicza, który nas nie kocha, bo nie daje nam jeść z owoców poznania dobra i zła, bo nie rozumiemy wiele rzeczy, a my chcemy rozumieć. Ciągle jesteśmy jakieś zainfekowani brakiem ufności. Głęboko w sercu jest nieufność wobec Boga, jakby On był wrogiem naszego szczęścia. Albo lęk, że to, co mam, to On mi odbierze.
A Bóg nie chce nam niczego zabrać, co jest dobre, ale chce, żebyśmy przede wszystkim nie zapomnieli o Nim, bo my sami sobie naprawdę nie poradzimy. W niektórych klasztorach monastycznych jest taki zwyczaj, że co 30 minut odzywa się dzwon. Takie jedno krótkie uderzenie. I ten dzwon ma przypominać o obecności Bożej. Że kiedy masz głowę pełną problemów, natłoku myśli, to nagle słyszysz taki delikatny odgłos dzwonu i przypominasz sobie obecność Boża. Boże, Ty jesteś nad tym wszystkim. Ten dzwonek to jest taki może taki łyk źródlanej wody. On cię wyzwala od tej rutyny codzienności, pomaga wychodzić właśnie z tej strefy powszechnego ciążenia. Nagle ci uświadamia, że tu, gdzie jesteś, możesz spotkać Boga i że On jest z tobą. Każdemu z nas to grozi, że można tak się skleić z tym światem, z jakimiś problemami, albo nawet z jakimiś darami, rzeczami, które lubimy, że zapomnieć o największym darze i największej radości, jaką jest Chrystus. Chodzi o to, żeby ten pierścień cenny i piękny przypominał nam o Bogu. Boże dary są naszą mądrością, ale mają być wykorzystywane po to, żeby służyły w poznawaniu i w spotykaniu Boga, aby to Jego imię było uświęcone.